Siemano widzowie, Śmietnikowy Raj 28 na śmietniku premium. Od razu zaglądamy na kontenery. Wyciągamy torebkę. Będzie się działo. A patrzcie to. Tam jakaś torba podróżna jeszcze, czarna. Zaraz ją wyłowimy chwytakiem. Wow. Zobacz. Pierwsza zdobycz. O.
O, jaka rzeźba.
Leśny dziadek, rzeźba.
Rzeźba.
No, no. Zabieram ją. Jako pierwszy.
Postaw go na boku. Tutaj, tutaj. Na podłodze.
Niech tu na razie jest sobie.
Bo dziadek spadnie do śmietnika.
Był w śmietniku. Szoruj, szoruj.
O, torba mi się przyda.
Tak jest.
Torbę zabieram, bo mi się przyda na rzeczy. Położę ją tu.
Dobra, zabieraj torebkę.
Tak.
I dalej patrzymy. My nigdy nie zostawiamy nic, żadnego bałaganu. O, lampka. Lampka nocna. Jakaś cena jest tutaj? Nieważne.
Cena mniej istotna, a pstryknij tam liontem.
No.
Dobrze.
Sprawdzimy to w domu. Podłączymy i damy wam znać, czy będzie działać.
Mhm.
Fajny fiolet. Piszcie w komentarzach, czy macie takie lampki też u siebie w domu. Jak się sprawują. Jest sporo po północy, ale dla widzów sprawdzamy lampkę od razu. Komisyjnie. Voila. Działa perfekt. Wracamy. To jeszcze nie wszystko, drodzy widzowie. Co to jest?
To jest skakanka chyba.
Tak?
Nie.
Skakanka mówisz?
Nie. Zmieniłem zdanie.
Nie jest skakanka.
Nie wiem, do czego to służy.
Widzowie, do czego to służy? Bo to wygląda, jakby ktoś się miał zaraz na linię przyczepić.
A, to... Ja wiem, co to może być. Ale może zażartuję, a może ten. To jest page. Jak ktoś zasłuży, to się go obkłada.
Aha. Zobacz. Zobacz to.
To była lampka. To są tylko resztki lampki, fragmenty.
Trochę tego jeszcze będzie. Zobacz.
No, daj tę torebkę na bok.
Do telefonu fajne tui.
O, zobacz.
Tu nożyczki mamy, nie będziemy zabierać. Co tu jeszcze? Wyskoczy nam. Telefon, ale no, widzicie, zepsuty.
O, dobra.
Sony, no szkoda. Jeszcze taki obrazeczek wyłowił nam się na widoku. I na widoku zostawimy. No to co? Wyciągamy torbę. Chwytamy. Mówię, że nic nie ma. A tutaj mamy 5 groszy, czeka na nas. Pieniądz na śmietniku.
Poczekaj. No jest, zobacz.
Będzie na szczęście.
To jest 5 groszy? 5 groszy.
Tak, 5 groszy.
Chucha się czy?
Nie wiem, to...
Nie, bo się otłuchnie część od ciebie. Do kieszeni.
Dobra, do kieszeni. Dobra, segregator odkładamy już na bok.
O.
Kolejna reklamówka i kolejne być może potencjalne skarby.
Lion, bierz to ode mnie od razu, przy okazji.
Co ty tam wyciągasz? Wow!
Kogutek jakiś.
Wow!
Ładny, nie?
Tak. No, mobilne przyjaciele.
Jakiś przewód tam wystaje.
To jest puste pudełeczko. A nie, nie puste. Ale to Call of Duty, nie?
Jeszcze zepchnij, to później to
Zdrapki. Ciekawe, czy to ważność ma ten kuponik, ta zdrapka. Sprawdzimy Multiforce. Wyłowiliśmy takie eksponaty. Zabieramy ze sobą i idziemy dalej. Jesteśmy z tyłu śmietnika i takie coś. Lusterko.
pobierz przecie.
No zobacz tamto jeszcze. Co to jest? To razem jest łączone?
To jakaś lampka była też, nie?
Nie, oddzielnie. Mhm.
A jak to świeciło?
I co?
Pourywane to. To już się nie nadaje, bo jest urwane.
Mhm. Do wyczyszczenia.
Ładne lustro, nieuszkodzone.
Co? Nieuszkodzone mówisz? I co widzowie, podoba wam się to lusterko? Warto zabrać ze sobą? Może na działkę nawet się nada? Albo ktoś weźmie. Tak się zastanawiamy, czy wyjąć hulajnogę, czy ją zostawić na śmietniku.
Czy dalej chodzisz pieszo?
Przecież ona nie jest zła. Czy jest? Przydałoby się przyjechać nią i sprawdzić.
To taka jakby dziecinna, więc ja
Co?
nie chcę z jednego, dwóch zębów stracić, żebym stanął na tym.
Tak?
Aha, zostawisz. Może jakiś dzieciak weźmie i do szkoły pojedzie.
Tak, tak. O, zobacz, co tam jest.
O, jaki ładny ten. Kwiatuszki. Tylko ostrożnie, bo mamy przykład.
Tak, tak. Mamy przykład talerzy. Wow, spoko.
No ale
Nie, nie da rady chyba tak.
nie, bo się ześlizgnie i spadnie na te i się rozbije.
Ja wiem, ja wiem.
I pęknie.
Tak, tak, czekajcie.
Ja idę po jakiś kij
Aha, po kij, tak?
i do środka włożę i dopiero.
Czekaj.
Nie, nie, bo szkoda.
A może tak, o.
O!
Jezu, Gun Colsena, ale świeć mi, świeć. Gun Colsena
Ale to spokojnie. Ale to ładne jest. Kurde, już mnie wystraszył Leon. Co tam pisze?
Ceramics Made in Austria.
Austria?
Austria. Co o tym sądzicie?
Daj spokój, to z Austrii tu przyjechało i na śmietniku wylądowało? Nie, nie pozwolę.
Ładne. To jest chyba ten wazonik czy klosz na kwiatki.
Wazonik. Możliwe, że obraz jeszcze jest.
O, jeszcze ładniejsze.
O! O! O ja cię nie mogę! Co to jest?
Jeszcze ładniejsze.
Co to jest?
O, jeszcze tam jedno jest.
Masakra.
Poczekaj.
Czekaj, czekaj. Masz?
Ale ładne.
Lakę. Widzowie, to róża jest, nie? Tutaj. Jeszcze umieszczona.
To też z Austrii?
Inaczej nie z Austrii, ale to jest, no, przepiękne. Bez dwóch zdań. Podoba wam się, widzowie? Bo nam tak. Co jeszcze wyłowimy? Coś niebywałego.
Poczekaj.
Tam jeszcze jest jedna.
Tak?
Jensen, wyjmujemy.
Pokaż.
Zobacz. Tylko teraz tak, jak wtedy chwycę. Dobra, ty ręką tam zaraz spróbujesz to wyciągnąć.
Ja już raz próbowałem.
Nie, no chwytaj, chwytaj.
Nie, nie.
Jensen. Dobra.
A bo tu odwrotnie. Ja mówię, tu chciałem rękę włożyć, a to dno jest.
Co tam pisze? To jest... No weź tego robaczka strąć. Dobra. Efektowne.
Co to za kwiatki?
Widzowie, jakie to są kwiatki?
Bławatki?
Jak się te kwiatki nazywają?
To mi się... Bławatki?
No, strzel jeden. Który? Ten niebieski.
Ten nie.
Nie chcę się tutaj ośmieszać, jak to Gang Olsena, ale strzelam, że to będzie Haber albo
To nie będę. Aha.
nie wiem, Bratek. Dobra, już się ośmieszyłem.
Ale postaw tu, ja zobaczę to uszkodzenie.
No, tu masz.
Ale tak jak odwróci, to nie widać, nie?
No na pewno da się to zatuszować jak ostatnio, co wzięliśmy to sosierkę.
A to kwiat, powiem tak, jak kwiaty włoży i to przykryje ten uszczerbek.
Kwiaty do kwiatów.
Bo to kwiaty będą stały. Na przykład, choćby nawet.
Tak, tak.
To jest ładne. Tylko jak to?
Wszystko jest ładne.
O.
Zaistne trio.
A z czego to jest, to nie wiem. To jest porcelana to?
Możliwe.
Nie? Na pewno nie z gliny. Nie, no bo są takie gliniaki.
A może z plasteliny, z modeliny.
Nie, no bo są takie gliniaki.
No są, są.
A to jest lekkie, to znaczy to nie jest glina, bo to jest lekkie, to jest porcelana. No to jest lekkie.
Kotki. O, miauczące.
Kotki dwa, szare, burę obydwa.
Wow. Spokojnie. Chwytamy. Fajne?
Się boję, żebym nie ugryzł.
No, no. <laughs> Au, au, miał, miał.
Odwróć z drugiej strony.
O. Tak wyglądają kotki na obrazku.
Powiesić gdzieś, to myszy będą z daleka uciekać.
Nie mów o myszach, bo to mamy widzów też, którzy lubią myszki i się na ciebie obrażą. Już znaleźliśmy się na nowym śmietniku. Tak się prezentuje w całej okazałości. Zaglądamy do kontenerów. Co tam, Jensen, widzisz ciekawego? Klapki, buciki dziecięce.
A jakieś klapczuszki.
W sam raz do szkoły. Trzeba je wyłowić, bo wyglądają na całe i sprawne.
To nie są dziecięce, to są normalne damskie.
No, ale zobacz, jakie fajne wzorki jakie.
Ale weź ten, co? Pokaż ten chwytak. Zaraz zobaczymy z bliska.
Dobra, wyławiamy, widzowie, buciki. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Tu jest chyba coś pisze. 30.
35, 33, coś takiego.
To małe.
A to nieważne, że małe. Ważne są buciki i bardzo ładne. Co nie, widzowie? Zgadzacie się ze mną, bo jestem odwrotny.
Nie, nie zgadzam się.
Czemu?
A nie, czekaj.
No, zgadzasz się czy nie?
Uszkodzone, czekaj.
Gdzie?
Nie, to są...
<laughs>
Tak ma być? Tak ma być, poczekaj.
Ale tutaj jest roller coaster.
To co to jest? To nie powinno być na wierzchu. To jest wytarte.
Widzowie, musi tak być czy nie?
Nie, to jest wytarte i to już się
Bo jak są naprawdę idealne, choć używane, to zabierzemy.
zostawimy komuś.
Co? Zostawiasz?
Zostawię.
No czemu? Zabierz je ze sobą. Widzowie chcą, żebyśmy zabrali. A ty się będziesz sprzeczał? Chcesz się kłócić z widzem?
No raczej nie, ale to na razie niech leżą.
No właśnie. Wyciągamy.
Latarkę.
Aha, no latarka może być rzeczywiście, masz rację.
Ale spokojnie.
Dobra, tam Jensen.
Daj, daj, ja to wyciągnę. Nie, nie, nie. No dobra, oprzyj. Bo zaraz głowę rozbiję.
Co? To jest gang Olsena, tu muszą się dziać zawsze cuda. Tu nie może być nudno. Latareczka.
A nam jest potrzebna.
W głowę mnie uderza tutaj. Świeć.
No na pewno nie świeci, bo nie ma baterii.
Ciekawe jaką jasność.
Jasność jasnością, zobaczymy jakie tu baterie.
Dobra, rozkręcamy.
A, to są dwie takie duże.
I co? I nie działają? Może źle włożone były.
Nie, nie, nie chodzi o to, są stare baterie.
To starodawna latarka.
Tę latareczkę pasuje wziąć. Baterie nowe, a czekaj, bo tu jest zardzewiałe, to już jest, kurde, nie będzie łączyć.
Gwint.
Zobacz, jakie zardzewiałe.
No, zardzewiałe jak korek od szampana.
To już nie będzie łączyć.
Widzowie, jest kontener niebieski. Royal Division. Bo nie. Co to Kruger Matz?
O, tablet. Chyba tak. Czy działa tablet?
Tego nie wie nikt.
No co, zaraz sprawdzimy. Okej. Rucham się. Magicznie. Sezamie, otwórz się. Może ten przycisk.
A gdzie tu się ładuje? Tu masz wejście? A tu.
Tu chyba jest wejście.
Trzeba było go wziąć i sprawdzić.
USB, HDMI. Bierzemy go i sprawdzimy go w domu, może zadziała. Dzięki śmietniku za tablet. Sprawdzimy go. Co do tabletu, próbowałem go podładować jakiś czas. Niestety nie uruchamia się, nie reaguje. Po prostu jest zepsuty. Kruger Marx. I wiatraczek sobie leży.
O, no musiał ostro wiać, aż się przewrócił.
No.
Może być dobry, dlaczego?
Tak, dobry. Śmietnikowy spacer dobiega końca. Dziękujemy, że byliście razem z nami. No i co? Do zobaczenia do następnego odcinka.